Witajcie! Już dziś w tym miejscu odbędzie się wielka potyczka, gdyż ruszamy z nowym cyklem TZN Speaks English Bitwa. Naprzeciw siebie staną kobiety i mężczyźni. Stoczą oni walkę na temat wiedzy z języka angielskiego, naprzemiennie odpowiadając na pytania. Kto okaże się wielkim zwycięzcą, a kto polegnie? I co najważniejsze, która drużyna wygra? Jesteście gotowi? Startujemy! Zasady bitwy są proste. Uczestnicy losują naprzemiennie pytania i odpowiadają na nie. Każdy losuje po 4 pytania. Udzielając poprawnej odpowiedzi, rozmówca dostaje jeden punkt do wyniku swojej drużyny. Na koniec podliczamy punkty i sprawdzimy, kto lepiej zna angielski, mężczyźni czy kobiety. Uczestnik podczas losowania może trafić na bonusowe pytanie za 2 punkty, nieco trudniejsze od pozostałych. Poprawna odpowiedź na takie pytanie może zaważyć o losach pojedynku, dlatego też do ostatniej chwili nie wiadomo, jakim wynikiem ona się zakończy. W takim przypadku na ekranie pojawi się postać sowy i charakterystyczny dźwięk. W przypadku równej ilości punktów stosuje się dogrywkę poprzez naprzemienne odpowiadanie na użyte już pytania z poprzednich pojedynków. Gra toczy się do czasu, gdy jedna osoba odpowie poprawnie, a druga błędnie.
Get ready for the next battle.
Zaczynamy bitwę.
Opisz po angielsku swój wygląd.
No, proszę, opisz.
To I have got brown hair, long hair, and brown eyes. I like wear my leggings and t-shirt.
Okej, dobrze.
Jak w języku angielskim życzy mi miłego dnia? Happy day?
A inaczej?
Nie wiem, spytaj się Marcina.
To jest pytanie dla ciebie. Wtedy nie dostajesz punktu.
Stopniowanie przymiotników good i careful. No to good, better, the best, careful,
Druga forma more careful. I trzecia?
the most careful.
Marcin, losuj.
Przetłumacz środki lokomocji. Samolot, samochód, pociąg, rower, tramwaj.
Czekamy na odpowiedź.
Plane, car, train, bicycle. A tramwaj to nie wiem.
Jak tramwaj?
Nie wiem.
Tram. Okej, na pewno powiedziałeś więcej, dlatego tym sposobem Marcin zdobywa pierwszy punkt.
Łamacz języków za 2 punkty. Przeczytaj poprawnie zdanie.
The big black bug bit the big black bear, but the big black bear bit the big black bug back.
The big black bug bit the big black bear, but the big black bear bit the big black bug.
Tak. Nie. Tak.
Dobrze. Proszę, Marlena, drugie pytanie.
Skompromituję cię całkowicie. Przetłumacz na język polski trzy zawody. Hairdresser, to znaczy fryzjer. A journalist.
Journalist.
Nie wiem. I driver, czyli kierowca. Kierowca.
Okej, no zdobyłaś 2 na 3, także możemy ci uznać ten punkt.
Bonus łamacz językowy. Przeczytaj poprawne zdanie.
Four Furies, Friends for the Phone.
Four furious friends fought for the phone.
Dobrze.
Przetłumacz na polski następujące zdanie. Yesterday I surfed the web all day long. Wczoraj surfowałem po internecie cały dzień.
Bardzo dobrze. Już 2 do 1.
Jak po angielsku są trzy pierwsze liczebniki porządkowe? First, second, worst. Nie, tier two.
Jak nazywa się osoba, która gotuje?
Tak.
Cooker?
No cooker to jest kuchenka.
<laughs> Nie wiem.
Ale jesteś blisko.
Zapomniałam, coś z cook.
No dobrze, dobrze.
Przetłumacz na język angielski nazwy państw. Hiszpania to będzie Spain, Grecja Greece, Włochy Italia, Italian, Italii, Węgry to będzie...
Italia. Itali.
Muszę się zastanowić, a Francja to będzie French, France, a Węgry to będzie
France. Podobny do głodny.
Angry? Angry?
Hungry. Dobrze.
Opisz po angielsku wygląd prezenterki, o Boż.
No, czyli mój, proszę, czekamy.
Brown jacket, brown trousers, long hair,
A oczy?
bronze eyes, znaczy brown eyes.
Dobrze, wystarczy. W taki sposób mamy 3 do 2.
Wymień po angielsku cztery owoce. Banana, apple, peach i orange.
Jak nazywa się osoba, która uczy w szkole? Learn.
Nauczyciel, czyli?
No nie, teacher, teacher.
Dobrze, dobrze.
Jak po angielsku jest sierpień i wrzesień? September jest chyba wrzesień. August? September, nie, August, tak?
August, tak, dobrze. W takim sposobem mamy remis. 3 do 3, ostatnie pytanie.
Powiedz po angielsku, która jest godzina.
Godzinę mamy 9:48.
9:38.
Okej, mamy dogrywkę.
Odmień to be w czasie teraźniejszym. No to I am, you are, she, he is, we are, you are, they are. They are.
Dobrze.
Much odnosi się do rzeczowników policzalnych czy niepoliczalnych? Do rzeczowników policzalnych.
No niestety wygrały dziewczyny do rzeczowników niepoliczalnych. Takim sposobem wygrywa Marcin. Punkt dla chłopaków.
Get ready for the next battle.
Mówi się Monday, in Monday czy at Monday?
Jak się mówi?
At Monday?
Nie, straciłaś punkt, dobrze, trudno. Kolego.
Wow. Opisz w języku angielskim, w co jesteś dziś ubrany, ubrana. Wow.
Czekamy.
Okay. Today I'm wearing the shoes and the pants and t-shirt and the headphones and it's all. <laughs>
Wymień w odpowiedniej, nie, wymień po angielsku w odpowiedniej kolejności dni tygodnia. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Dobrze?
Policz do 10 od tyłu, od 10 do 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wymień kolory, które wchodzą w skład flagi Wielkiej Brytanii. Po angielsku?
No tak, po angielsku.
Blue, white, red.
Dobrze, 2 do 2.
Wymień dni tygodnia od tyłu, od niedzieli do poniedziałku. Sunday, Saturday, Friday, Thursday, Wednesday, Tuesday i Monday.
Dobrze. 3 do 2.
Stopniowanie przymiotników wet. <laughs> Nie wiem.
Bat, no.
Nie wiem, nie wiem. Nie.
No.
Wymień cztery pory roku po angielsku. Wow. Autumn.
A czym?
Autumn. <laughs> Spring, summer i winter.
Dobrze, 4 do 2.